Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standardowo oglądacie film do końca, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz piszecie komentarz. No i wbijacie pierwszy link w opisie, no bo jeśli chcecie wygrać, musicie użyć mojego kodziku na G cztery Skinsie, pierwszy link, no i wtedy już macie użyty bez żadnego gadania pięć procent do wpłaty, a możecie płacić każdą metodą płatności. A teraz, widzowie, bardzo szczególnie się opłaca, ponieważ mamy nowy event Steampunk. Zobaczcie, wchodzimy sobie tutaj w event, e, wystarczy klikniecie dołącz i zobaczcie. E, no i po prostu otwieracie skrzynki, które są jeszcze do tego przecenione, dlatego, e, znaczy te są przecenione, te są w normalnej cenie, dlatego bierzcie udział. Macie oczywiście zdrapki, macie generator, macie ranking, e, kto co dostaje e, za tutaj te e, pieniążki eventowe. Także serdecznie Was zapraszam, bierzcie udział. No i co, widzowie? E, co my tutaj mamy? Mamy dwa tysiące osiemset złotych na koncie. No i dzisiaj na G cztery Skinsie pojawiły się nowe skrzynki i w dzisiejszym materiale będę je właśnie testował. Zobaczcie, mamy tutaj nowe skrzynki, e, mamy skrzyneczki tutaj nowe, no i mamy tutaj nowe, dlatego ja już bez przedłużania przejdę do otwierania, ale najbardziej, widzowie, ciekawi mnie skrzyneczka Billionaire za czterysta osiemdziesiąt złotych. No i to będzie skrzynka, którą będę na pewno często otwierał. Lubię takie skrzynki na ryzyku, ale na spokojnie przejdźmy sobie. Na pewno nie będę otwierał wszystkich tych nowych skrzynek, bo ich jest naprawdę bardzo dużo, ale te, które jakoś mi podpasują, e, to sobie otworzę. Mamy Fire and Water za sto jedenaście złotych. No i taką pierwszą skrzyneczkę sobie otworzymy i zobaczymy, co poleci. Mamy Aquamarynę, e, która kosztuje sto trzydzieści pięć złotych, bo jest w stanie Field Tested, także jest proficik. Bardzo fajnie. Przechodzimy do kolejnej nowej skrzynki. Jest skrzyneczka Furious. No i dwie takie sobie otwórzmy. sto trzynaście złotych. Co my tutaj mamy? Mamy czwórkę Cyrex i mamy mm, G ten. G ten, co ja gadam? G trzy S G jeden, ale jest proficik, bo jest w stanie Factory New cztery, także bardzo ładnie. W sumie mogę sobie pozwolić i otworzę sobie jeszcze dwie takie skrzyneczki. Oj, no tutaj zdecydowanie gorzej, e, ale no już tam nieważne. Ten, chociaż ta C Z sześć dych kosztuje, także tragedii jakiejś dużej nie ma. Dobra, tu sobie zostawimy. No i przejdźmy sobie do skrzyneczki Anich jest dwadzieścia jeden za sto złotych. Naprawdę fajne, e, skrzyneczki, fajne skiny, przepiękny design, ale to wiadomo oczywiście, design robi robotę, aż chce się skrzyneczkę otwierać. No tutaj mamy dużo gorzej, chociaż ten Black Laminat kosztuje swoje. To niestety strata, ale otwórzmy sobie jeszcze dwie. Dwie stóweczki wydajemy na takie jedno otwarcie, jak otwieramy dwie skrzynki i to jest naprawdę tragiczna skrzynka. To jest dwie stówy w plecy, bo pięćdziesiąt sześć procent mamy tutaj na tego Ice Capa. No i niestety go trafiamy. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze tutaj dalej i tutaj mamy, zobaczcie, skrzyneczki procentowe. Mamy skrzyneczkę Quarter za sto trzydzieści złotych. No i tutaj mamy Mały procent szans, bo mamy tylko dwadzieścia pięć procent szans na profit. Ale jak coś fajnego poleci, to już będzie ten proficik gruby. Także otwieramy bez przedłużania, lecimy na ryzyku. I niestety, niestety C Z K, boję się, że ta skrzynka będzie taka, że na przykład otwierałby pięć i poleciałby jeden itemek za dwieście złotych. Tak może być, ale dajmy jeszcze jedną szansę, dwie takie jeszcze skrzyneczki. No i może jeden itemek jakby poleciał? No niestety, właśnie tego się bałem, że to może być skrzynka z cyklu, że wiecie, że ona tak kusi, a może jednak dużo zabrać. No i w tym momencie bardzo dużo zabrała. No i wiecie co, widzowie? Te skrzynki inne otworzę sobie w kolejnym odcinku. Chociaż dobra, jeszcze tutaj mamy na dziesięciu procentach skrzyneczkę, e, za czterdzieści osiem złotych. I no niestety też na dziesięciu procentach się nie udaje, ale widzowie, jeszcze będzie bardzo dużo odcinków z G cztery i potwieramy sobie te nowe skrzynki, ale w dzisiejszym odcinku, tak jak mówię, chciałbym otworzyć tą skrzynkę Bilioner. Prawie pięćset złotych za jedno otwarcie. No ale zobaczcie, jakie tutaj mamy skiny. No cóż, jest tutaj czterdzieści pięć procent szans na profit. pięćdziesiąt pięć procent na origami. Dajmy sobie na początku testowe otwarcie i zobaczymy, co by wyleciało. O kurczę, wyleciałby Fuel Injector i on by wyleciał w stanie Field Tested. Ale dobra, dajmy jeszcze jedno testowe. Mam nadzieję, że przy tym testowym teraz poleci ta. I patrzcie, po raz kolejny, kurczę, jest profit. Oj, oj, oj. No dobra, ostatnie testowe i będziemy już otwierać normalnie, no. Dobra, w końcu musiał polecieć mm, e, obrzyn. Także no teraz musi, musi oddać czterysta osiemdziesiąt złotych, wydajemy. I co trafiamy? Nie wierzę. Dobra, lecimy jeszcze raz. Jak teraz jeszcze raz poleci, to nie uwierzę w to. Okej, jest P dwa tysiące, które, okej, dobra, sześćset czterdzieści dziewięć złotych, sto siedemdziesiąt złotych zysku. Okej, takie skrzynki lubię, ale jeszcze jedna musi oddać coś lepszego, żeby zwróciło. I jest obrzyn. Ja pierdzielę, zobaczcie to, otwierałem dwie skrzynki testowe i dawało lepiej. Ale cóż widzowie, powiem wam szczerze, że na pewno będę otwierał więcej tych skrzynek e, Bilioner, bo one naprawdę kuszą. Mamy tysiąc sto złotych, podpisujemy kontrakt, jest Bowie Knife. I jest Bowie Knife za tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Dobra, wiecie co widzowie? Jestem strasznie pazerny i zaryzykuję. Zaryzykuję z tą skrzynką, otworzę po prostu dwie naraz. Proszę o coś dobrego. Błagam, tylko nie obrzyn. Jest jeden obrzyn i to niestety jest strata. Właśnie to jest skrzynka taka, że jak tutaj nie poleci nic dobrego, jak nie polecą dwa itemki i... Znaczy wiecie, jak leci jeden profit, jeden obrzyn, to i tak będzie niestety strata. No ale cóż, no zaryzykujmy, otwórzmy, znaczy zupgrade'ujmy sobie na dwudziestu dziewięciu procentach.
Kurczę, no dobra, zmienię, zmienię na tą stronę. Upgrade'ujemy. I to siedzi, widzowie! Siedzi na dwudziestu dziewięciu procentach. Falchion Knife Doppler za tysiąc pięćset złotych. No i dobra, jeszcze nie kończę tego filmu. Jeszcze nie kończę tego filmu, wracamy. Mamy tysiąc pięćset złotych i wiecie co? Jestem najbardziej pazerną chyba osobą w Europie. I robimy to, robimy to. Cztery takie skrzynki. tysiąc dziewięćset dwadzieścia złotych równe. Proszę, tylko... No jak ma być, to jeden. Jeden obrzyn. Proszę, czterdzieści pięć procent szans. Proszę G cztery. Nie wytrzymam. Zobaczcie, jakby jeszcze jeden itemek poleciał, to był profit, bo poleciał Deagle za tysiąc sto złotych. Nie, ja naprawdę nie wiem, co ja robię ze swoim życiem. Cały czas otwieram tą skrzynkę. Dobra, jest A U G. dziewięć stów kosztuje, okej. Teraz nie ma tragedii. Otwieramy znowu. No proszę, proszę o coś droższego. Nie, dobra, dobra. Tak musiał się zakończyć ten filmik. Nie róbcie tak, widzowie, nigdy. Nigdy tak nie róbcie. Nie otwierajcie skrzynek, jak już macie w miarę dobrego skina. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, że jeśli chcecie wygrać, komentujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja już nie przedłużam. No i na razie.